Cześć wszystkim, tutaj Sky, dzisiaj odcinek z Realistycznego SSO. Dzisiaj nie jestem w stanie dla samotności. No, nie mam daleko do stajni, też nie mam blisko, około tak 3 godziny się jedzie. Zależy też, przez jaką drogę jedziemy. Czy przez nową grę czasami po prostu jakby drogę remontuję, czasami po prostu trzeba przez nową grę jechać. Akurat nie było, więc jechałam dość szybko. Jestem cioci Dorith na wyspie Padok. No tutaj już często przyjeżdżam. A to mecz na razie nie mam nic do roboty w stanie, tym bardziej, że moich znajomych pójdzie teraz Kayla i Liza. Więc przynajmniej mam trochę spokój i mogę się trochę wyciszyć na wyspę Padok. Dzisiaj chciałam Wam przedstawić Acapellę. Acapella jest to koń mojej cioci, na której w sumie zaczynała jeździć. Lecz no zaczęła, tak otóż, znaczy nie zaczynała jeździć, to jest jej chyba piąty koń. Lecz tylko nie ma u siebie na padoku, które kupiła, no także po prostu sobie mogli wybiegać, ponieważ mają już dorośl sporo lat, więc też mogą sobie wypocząć. Za mną widzicie, znaczy w sumie obok mnie widzicie piękne chyba fiołkowe pole. A przede mną to jest pole dyniowe, jak i pole słonecznikowe. Acapella to, że kocha słoneczniki, to stoi w słonecznikach. I teraz właśnie pójdę wam pokazać Acapellę. Ogólnie moja ciocia ma blisko do stajni Jorvik, więc zawsze mogę pojechać, pójść do stajni Jorvik na plac, czy nawet tutaj, bo na górze, na górce też jest padok, i będzie taki plac. Tutaj są właśnie cioci konie, które są już na emeryturze. Za dużych nie ma, ponieważ no też nie wiadomo, jaki plac jest. Lecz akurat tam już widać gniadą maź z skarpetką i to jest kapela. A kapelę poznałem już wcześniej, trochę mi ciocia o niej opowiedziała. A kapela jest to 15-letnia klacz rasy SP, trochę na półkrew, z stawką Trakena. A kapela urodziła się w sumie na wyspie Padok, od małego tutaj jest i to miejsce zna jak nawet swoją własną matkę. Dzisiaj niestety umarła niedawno, no ponieważ miała swoje lata. A tym bardziej, że tutaj Acapella dość często Przyjeżdżała, no była w terenach, bo też jakieś właśnie inna różnica właśnie wiedziała też ze seniorami pierwszymi jaką, ja to poszła właśnie do cioci, żeby wzięła akapelę. Akapela na tej spokojnych terenach i teraz ją prowadzę tak do takiego jakby no na górkę, żeby ją tam wyczyścić, jak i osiodłać, ponieważ dzisiaj zrobię sobie taki krótki trening z akapellą. Każdemu prawie AK, ponieważ no akapela to jest coś długie imię, a AK po prostu każdy w miarę mówi, po prostu każdy normalnie mówi skarpetka. Ponieważ no, kiedyś ciocia założyła jej skarpetki na uszy i to bardzo ona polubiła. Tutaj mi, no, może tutaj tego nie widać, ale tutaj właśnie zerwała mi liście, ale już później udało mi się ją ruszyć. Przyjechałam tutaj na 2 dni, żeby trochę odpocząć, ponieważ miałam nic do roboty w stajni, a ciocia wyjeżdża, więc no nie wiem, czy zaopiekuję Acapellą, ponieważ no też mało miejsca jest w stajni i chciałabym jakoś tam koniec w stajni przedstawiać. Lecz może zaopiekuję się nią do czasu, gdy ciocia wyjedzie. Ciocia wyjeżdża na rok, więc będę mieć akapelę na rok do opieki. Ja tutaj już zaczynam powoli siodłać akapellę. Dzisiaj wam nie pokazałam, ponieważ zapomniałam włączyć kamerę i ją na chwilę włączyłam. Założyłam jej w sumie siodło skokowe, nie wiem czemu, po prostu mi się lepiej w nim jeździ. Założyłam jej ochraniacze dla bezpieczeństwa jej kopyt, ponieważ ona jest podkuta. A tutaj konie, które są, nie mają właśnie ochraniacze, a założyłam jej ogłowie, po czym założyłam kask dla bezpieczeństwa, żeby nic mi się nie stało. Ja kapelę sprowadzę na plac, znajduje się no, parę metrów od nas. Zauważyłam, że gdy akapela szła, to próbowała jakby podgryzać właśnie uwiąz. Próbowała jakby je przytulać. Więc mam nadzieję, że akapela będzie spokojna w tym treningu. Ja już wsiadłam na akapelę, jeszcze pociągnął mi wujek, jeszcze kolega mojej cioci pociągnął mi popręg, ponieważ nie mogłam w ogóle go zapiąć. I tak, wstępnie akapela była bardzo energiczna, w ogóle nie wyrwała wody, pomimo tego, że będę właśnie w przychodach będę na drugiej wodzy właśnie z nią galopów i wstęp robić, żeby należy się przyczyć do kapeli. Otóż, że mam swoje no, trakeny, to mniej więcej wiem, jak one chodzą, pomimo tego, że no, na nich już dość dawno nie jeździłam.
Ponieważ jak wiecie, Winter jest to nowy koń na stajni, którego wsiadłam po 2 tygodniach przerwy mojej w jeździe, ponieważ niestety złamałam rękę na darku i no, musiałam te 3 tygodnie albo 2 tygodnie czekać, żeby po prostu mi się ta ręka ta zrosła, więc też wolę jakoś jej nie nadwyrężać. Acapella jest to 15-letnia klacz rasy SP, czyli na pół klew z dawką Trakena. Tak jak wcześniej wspominałam, ona się rodziła tutaj na wyspie Padok i tutaj była zajeżdżana oraz była tutaj w swoim pierwszym terenie i miała tutaj swoje pierwsze skoki. Jak i przeżyła tutaj swoje pierwsze zawody, które się odbywały jakieś rok temu. I moja ciocia wyjeżdża chyba jakoś tak za 3 dni wyjeżdża, co tam do gdzieś za Jorvik wyjeżdża na rok, ponieważ tam ma jeszcze swoje obowiązki i tam moja ciocia jeszcze pracuje w jednym gospodarstwie, tam gdzie są też konie i tam uczy też innych jakby tych podstaw całych. Ta wjeżdża, więc potem nie będzie miał się w sensie Acapella jest coś energiczny koń i lubi dużo przebywać na świeżym powietrzu, więc też się z nią zaopiekuję, zobaczę, co na to powie Kyla, jak i Baronowa. Ponieważ Baronowa nam użyczyła tego miejsca na stajnie, żeby tam była, więc muszę jej się zapytać. Ciocia mi mówiła, że Acapella jakoś podgryza koni, bo raz była na padoku z innymi końmi, to w ogóle nie podgryzała koni, nie kupowała ich. Acapella to jest taki z charakterystyki, ma skarpetkę na prawej nodze, no dość długą do kolana ma. I z cechy jest to spokojna klacz, która lubi bardzo wyprawy gdzieś dalej poza stajnię, ponieważ on się spisuje wręcz wyśmienicie. Ciocia mi tak mówiła, bo raz nawet sama była na niej. Lecz to przecież ma już swoje trochę lata, to już po prostu nie dojeżdża tych koni. Ja sobie już za kapelą kusuję, ponieważ już rozstępowań mieliśmy. I tu sobie właśnie kusuję, w kusie nie wybija. Energiczna jest, jak widać właśnie. Głowę ma w dole, może tego nie widać, ma w dole. Nie jest spięta, idzie energicznie, nie boi się. Bo on też ma swoje lata, więc ma jakieś tam doświadczenie w jeździe. Na przykład jak Winter, to jest dopiero 3-letnia klacz, a Iska to w ogóle jest 3-letnia klacz, która dopiero była zajeżdżana parę miesięcy temu. Więc no ona jeszcze nie jest wprowadzona w moim zdaniem świat jeździectwa, ale na pewno będę ją wprowadzała. A Winter, no ona już miała trochę przygód za sobą. I na razie cały czas na Wintera jeszcze poza odcinkami, więc Tutaj już sobie galopuję z Acapellą, ponieważ tam wcześniej po półwolcie to robiłam z nią, chciała mnie galopować. Więc po prostu stwierdziłam, że dzisiaj zrobię z nią taki trening po swojemu i dam jej trochę dzisiaj takiego luzu, żebyśmy mogli sobie trochę się zapoznać. W galopie w pewnym sensie siedziałam się bardzo dobrze, nie wybijałam, dlatego też to jest moje siodło, które ja wzięłam z stajni i też użyczam tego siodła oczywiście dla innych koni, ponieważ nie masz tyle siodeł, żeby każde konie, no, miały. No i myślę, że to będzie taki dość krótki filmik, nie chcę, żeby wyszedł dość długi, więc po prostu wam pokażę kawałki tego treningu. No, żeby też jakoś nie wyszedł zbyt długi, bo nie chciałabym go później montować 5 godzin. Ja już tutaj właśnie powiedziałam przedtem, że nie będę wam pokazywała właśnie całego treningu naszego, tylko części, ponieważ ten odcinek już jest za długi, a no jakoś za bardzo sensu, że wam zjam. Prawdopodobnie dowiecie się w drugim odcinku, gdzie będę właśnie jechała po Acapellę, jeszcze nie wiem, czy będę ją zabierała. I tak, w przechodach była wyśmienita, ona mi się bardzo spodobała, jak na 15-letnią. I z cechy jest bardzo mięciutka w wędzidle. Przeważnie ona dopiero była nauczona do wędzidła, ponieważ ona wcześniej jeździła w halterze. No po prostu było lepiej ją kierować, lecz parę miesięcy temu właśnie była ona przyzwyczajona do ogłowie, jak i do wędzidła. Ja jeździłam parę razy na halterze, więc mniej więcej wiem. Rozstępowanie wam całego nie pokażę po prostu, no bo rozstępowanie za kapelą się dość długie. Też chodziliśmy po całym placu, że nie tylko po ścianie. Żebym też trochę zwiedziła z przodu, i tutaj jestem chyba drugi raz, z tego co pamiętam. Okej, też po treningu za kapelą, przyszłam ją, jeszcze ją wyczyściłam, złożyłam miniaturkę. Na miniaturce będziecie mieli właśnie akapellę w derce żółtej. Ja też przydałam tak w miarę do kalendru, ponieważ jest ciepło i to bardzo ciepło, pomimo że jest około tak 19.
I co mogę dalej powiedzieć? Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, jak i subskrypcję. Ponieważ dobijam 90 subskrypcji do końca, powiedzmy, września. A 100 do końca roku, mam nadzieję, że mi pomożecie w to bić. Ale przed zakończeniem odcinka chciałam powiedzieć, że ponad 60% z Was mnie nie subskrybuje. Lub 66%, nie pamiętam, ile tam było. Więc byłoby mi miło, gdyby się ten szary gdyby się ten szary przycisk zamienili na czerwony i walnęli w dzwonek, żeby być na bieżąco z moimi powiadomieniami. Odcinki prawie codziennie, ponieważ czasami nie mam po prostu ochoty na nagrywanie, po prostu nie mam fazy. Resztę informacji o akapeli dowiecie się w następnym odcinku, więc tak. Mam nadzieję, że ten odcinek się spodobał po raz drugi i do następnego. Pa, pa!
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.